Abyśmy dobrze zrozumieli to, yy, czym w ogóle okno jest, no to musimy sobie odpowiedzieć na takie podstawowe pytanie, jakie funkcje to okno spełnia, bo yy, często tak spotykamy się z różnymi tam firmami, które realizują stolarkę otworową dla naszych klientów i no nie do końca rozumiemy, jak ono jest istotne yy, w tym naszym całym domie. No to jak Państwo myślicie, tak może, że jesteśmy w małym gronie, to możemy sobie pozwolić na lekkie przemyślenie. Na pewno musi być barierą, tak? Izolacją termiczna po to, żeby oddzielić warunki atmosferyczne od warunków wewnętrznych. No ale to nie wszystko, tak? Kolejnym elementem, no to wiadomo, jest dźwięk. Jednak chcemy, żeby to okno było jak najbardziej wyciszone, wygłuszone i tu zaczyna się temat, że na dziewięćdziesiąt procent w budownictwie domków jednorodzinnych na dziewięćdziesiąt procent, dziewięćdziesiąt procent zleceń realizowanych w większości polskich fabryk to raczej idą szyby standardowe, takie same grubości. Dźwięk jest czym? Dźwięk jest amplitudą drgań przenoszoną przez kolejne szyby. Jeżeli te szyby są takie same, no to amplituda się nie zmienia. Jeżeli zmienimy jedną szybę dowolnej, jakby tej jednej z tych trzech szyb, no bo dzisiaj już chyba nikt nie myśli z Państwa o tym, żeby wstawiać sobie do domu pakiety dwuszybowe, czyli te takie zimniejsze rozwiązania, tylko wszyscy myślą już o pakietach trzyszybowych. Tak? Gdyby coś było niezrozumiałe albo jakby mnie poniosło, to powiedzcie, to ja postaram się objaśnić, bo ja tak jakby czasem y, lubię puścić wodze fantazji i y, w tym momencie nie do końca wiemy, o czym mówimy, a to dla Państwa tak naprawdę dzisiaj przyjechaliśmy, żebyście to zrozumieli. Czyli tak, jeżeli wiemy, że ten dźwięk byśmy zmienili szybę, no to tu już wchodzimy w konfigurację akustyczną, tak? Zmieniając jeden element, jedną szybę na przykład zewnętrzną, gdzie dopłata na całej inwestycji nie będzie większa niż tysiąc do tysiąc pięćset złotych, możemy uzyskać o wiele cichsze okno, tak? Tylko czy nam to potrzebne w takiej miejscowości, jakim jest w Krakowie? Do przemyślenia, tak? Kwestia kalkulacji i Państwa decyzji, co tak naprawdę byście Państwo chcieli. Natomiast chciałbym, żebyście Państwo wiedzieli, że takie możliwości są. Jeżeli jest to przy jakiejś drodze, gdzie rano jeździ autobus i akurat stoi na przystanku pod domem i wszystko się wszystko drga, no to zdecydowanie polecam, no ale to oczywiście dla, do przemyślenia. Mhm. Okej. Okay. Wiemy, taką ściągę przygotowałem, żeby mi było łatwiej. Wiemy, że musimy mieć jakby tą izolacyjność termiczną, akustyczną, ale również okna przede wszystkim są, spełniają funkcję doświetleń. Ja kiedyś w Krakowie, zanim zamieszkałem w Krakowie na studiach, to myślę sobie, po co w ogóle w tych kamienicach wszystkich takie naświetla u góry w drzwiach albo naświetla boczne w przestrzeniach, w których yy, no, nie do końca to potrzebujemy, tak? Drzwi się otwierają, zamykają i funkcjonalnie fajnie nam yy, to działa, tak? No ale jednak jak się zamknie, zamieszkałem właśnie w takiej jednej kamienicy, gdzie było naświetle górne, jak się zamknęło te drzwi, yy, no to nie było to takie przyjemne i takie mm, Łatwe w dojściu do tego przycisku, jednak te drobne świetle powodowało, że już mogliśmy łatwiej korzystać. U Państwa będą na pewno przedsionki, będą y, jakieś y, przestrzenie ze schodami. To, to na tą funkcję doświetlenia warto zwrócić uwagę. Jeżeli drzwi, które są wejściowe, drzwi do garażu, do piwnicy, mogą mieć jakiś element doświetlenia, warto pomyśleć, czy to nie będzie dla Państwa funkcjonalne, tak? Bo wejdziemy, zamkniemy za sobą, jest ciemno i takie trochę lawirowanie. Oczywiście się człowiek przyzwyczai, no ale po co się przyzwyczaić, jak można żyć po prostu komfortowo, jak człowiek coś do nas odwiedzi, to też tak czasem staje i zamrożony, nie wie, co z sobą zrobić, bo, no bo po prostu jest ciemno. Kwestia, yy, okno jest pierwszym takim elementem, który już musi funkcjonować, tak? Czyli dawać nam taki komfort użytkowania. Do tej pory żaden element, który Państwo realizowaliście na swoich budowach, nie miał funkcjonować, tak? Co powoduje, że odpowiedzialność okna jest dużo większa, bo wszystkie te, te, te aspekty, na które zwracamy uwagę przy pustakach, przy dachu i tak dalej, one również występują, bo są barierem, są miejscem, gdzie najczęściej się włamują włamywacze i tak dalej, ale przede wszystkim musi się prawidłowo funkcjonować, otwierać i zamykać, tak? Więc musimy zwrócić uwagę, jak ze sztywnością tych profili, jak z okuciami, jak, y, jakie funkcje rozwiązania są potrzebne, możliwe do wykonania, ale również y, my podchodzimy bardzo nietypowo do naszych klientów, no bo pewnie jak będziecie Państwo konfrontować nasze oferty, które mam nadzieję, że chętnie mój kolega Państwu przygotuje, to zwrócicie uwagę, że no, wiele rzeczy nie będzie przedstawione, żeby ta cena była czasem konkurencyjna lub jakby pewne stereotypy. My chcemy, żeby nasi klienci czuli się zaopiekowani i żeby wiedzieli, co mogą wybierać, jakie mają spektrum możliwości, tak? Więc żeby ta decyzja była świadoma, więc też to funkcjonowanie, jak będziemy konsultować razem z Państwem na budowie, na wizji lokalnej, to zwrócimy uwagę, warto już pomyśleć wtedy, gdzie będą ustawione meble, gdzie będzie telewizor, gdzie będzie, jak będzie wyglądać kwestia wentylacji, tak, komunikacji do, do pomieszczeń, tak, żeby te okno nie było problemem w życiu codziennym, a raczej żeby jego otwarcie lub przesunięcie lub uchylenie było funkcjonalne, tak? Bo często jest tak, że jest piękny projekt, który architekt narysował, no ale później Państwo macie problem, jak wybrnąć z sytuacji, no bo nagle się okazuje, że te, te szyby, te tafle są tak duże, że nie możemy, właśnie czego nie możemy, to Państwo podejmiecie decyzję w momencie, w którym omówimy sobie, jak budowa Państwa ma być skonstruowana. Kolejny element to oczywiście zabezpieczenie mienia. Jeżeli chodzi o zabezpieczenie mienia, no to musimy zwrócić uwagę na wszystkie elementy klasy antywłamaniowości. Powiem Państwu, z badań wynika, że no, oczywiście to domyślacie się, pewnie najwięcej włamań występuje przez okna, okno tarasowe, ale jest takie też badanie, które mówi, że jeżeli włamywacz się nie dostanie do Państwa do domu w ciągu piętnastu sekund, to on się nie męczy, bo to jest fachura, tak, on pójdzie do sąsiada i tam wejdzie w ciągu piętnastu sekund. Jeżeli wybierzemy okno standardowe, to przykra prawda jest taka, może standardowe, jakieś nie bardzo wyposażone w jakiekolwiek tam zaczepy antywłamaniowe i tak dalej, to niestety Najczęściej bywa tak, że w ciągu tych piętnastu sekund z uśmiechem na twarzy, nie niszcząc okna, ten włamywacz jest w stanie się do Państwa dostać, a kto wybije szybę u Państwa, to tylko taki partacz, który w ogóle nie zna się na fachu i nie powinien nawet myśleć o tym, żeby być włamywaczem, bo to tylko narobi szkodę sobie i, i, i Państwu na budowę. Więc zwracam uwagę tylko na to, że myślę, że siedemdziesiąt procent stolarki otworowej, które dla rynku indywidualnego się sprzedaje, to są okucia standardowe, bo nikt nie myśli o doposażeniu tego rozwiązania. Czasem mówimy o rozwiązaniu, że na jednym oknie dołożymy trzy zaczepy antywarzeniowe, jakąś blachę antyrozwierceniową czy klamkę z kluczykiem. Na całym oknie będzie to różnica rzędu trzydziestu, pięćdziesięciu, stu złotych, ale będziecie Państwo mieli okno bezpieczne. Ja zawsze konfigurując stolarkę na parterze zwracam uwagę na to, że jeżeli okno jest dwukwaterowe i takie standardowe funkcje, jak Państwo jesteście przyzwyczajeni, rozwierne uchylne z jednej strony, tak, żeby do wentylacji było, a z drugiej rozwierne, to to rozwierne ma zawsze jest mniej zabezpieczone, mniej szczelne, ponieważ ta zasuwnica, czy te elementy, które powodują, że to wszystko się otwiera i zamyka, jest w oknie rozwiernym uchylnym po obwodzie. Natomiast rozwiernym jest tylko od strony czołowej, bo z tyłu są zawiasy sztywne i nie ma żadnego zapotrzebowania, żeby, żeby to okno było z tyłu gdzieś tam ryglowane dodatkowo, tak? A my zawsze polecamy, żeby na parterze sobie zrobić obie kwatery rozwierne uchylne, po to, żeby ta zasuwnica i te zabezpieczenia były właśnie po całym obwodzie naszego okna. Mhm. No i jeszcze jedna kwestia, te okna muszą być oszczędne dla Państwa. No bo dzisiaj Państwo kupujecie okno za tysiąc dwadzieścia, no ale była taka oferta, żeby dołożyć do dwudziestu, powiedzmy pięciu tysięcy na stolarce otworowej. No i tak nie, nie, nikt Państwu nie przedstawił, jakie są te różnice, tak, jakie są korzyści i w jakim czasie to Państwu się zwróci. Bo mm, Państwo mieszkacie w nowych domach, więc to, to, to jakby trudno jest od tego poziomu, gdzie nie ma okna, poczuć, jaka jest różnica względem sytuacji, w której te okna są. Natomiast w sytuacji, w której ktoś ma okna wymienione i wymienia na okna cieplejsze, no to i powiedzmy opala, tak mówię, skrajnie yy, węglem na przykład, tak? No i zwrócił, zwraca nam często, często klient uwagę, wie Pan co, no my yy, kupiliśmy wcześniej cztery tony węgla, yy, Państwo mieliście okna, dalej, mam, dalej kupiliśmy cztery tony węgla, węgiel się spalił, no i gdzie ta oszczędność, tak? No ale klient przyzwyczaja się bardzo szybko do wygody, do dobrego, no i po pierwszym, yy, pier, po, powiedzmy pierwszym roku, no nie pamięta, że rok wcześniej temperatura w jego domu była dziewiętnaście stopni, a teraz całą zimę miał dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, bo nagle się okazało, że jest cieplej. Więc to, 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 ta oszczędność to jest ten wydatek energetyczny, który zaoszczędzamy, tak? Jeżeli mamy piece, tak jak zakładam Państwa już w nowoczesnych domach, piece, które są gazowe, tak? Czy, czy elektryczne, no to w tym momencie czujecie bezpośrednie przełożenie na oszczędności, które wynikają jakby z tego, że okno jest cieplejsze, bo jeżeli mamy jakby, jeśli Daj Boże, tak, ogrzewanie podłogowe i, i wychłodzenie te, te, tej przestrzeni powoduje, że to szybko się włącza, piec co chwilę się włącza i nagle te rachunki w skali miesiąca już widzimy różnicę od, w zależności od, oczywiście nie chcę podawać kwot, no bo to każda budowa jest inna i jakby wiele czynników na to wpływa, natomiast największymi jakby tymi przestrzeniami, gdzie ciepło może uciekać, jest właśnie, jest właśnie okno, tak?